Szczerze wątpię. Podróże między wiarą i niewiarą. I głęboko wierzę, że w tym pomiędzy można znaleźć światło na jeden krok. Wyobraźcie sobie młodego, szczęśliwego księdza. Moment święceń to było spełnienie jego marzeń. Nie oznacza to, że w ciągu 6 lat studiów i pobytu w seminarium nie miał żadnych wątpliwości. Jednak te wątpliwości tylko go duchowo umacniały w wybranej wcześniej drodze. Był przekonany do podejmowanej decyzji o przyjęciu święceń. Przez te 6 lat studiów teologicznych 2 razy przeszedł dość poważny kryzys. Kryzys wokół pytania, czy chce być księdzem. Były różne za i przeciw, ostatecznie wygrało za. Chociaż myślał o tym, że być może lepiej byłoby zostać świeckim teologiem. Jednak chciał zostać też księdzem. Chciał pomagać ludziom, chciał im towarzyszyć w pogłębianiu ich duchowości, chciał ich słuchać, chciał ich wspierać w tym, co sam odkrył w duchowej drodze, w wierze, która może być szczerą relacją z Bogiem i która może budować jeszcze głębsze poczucie własnej wartości. Został księdzem i był z tego powodu szczęśliwy. Dość szybko okazało się jednak, że jego niekonwencjonalność, jego buntowniczość, także nieprzepracowane zranienia dawały się we znaki innym, zwłaszcza innym księżom. Trudności, które w ten sposób spotykał, powodowały, że pogłębiała się w nim wątpliwość i ciemność. Jedno należy zaznaczyć, duchowa ciemność towarzyszyła mu właściwie od zawsze. Wciąż było mu bliżej do niewiary niż do wiary. Zaufanie bywało głębokie i było zbudowane na dobrym fundamencie, wynikającym z przeżycia rekolekcji ignacjańskich. Jednak wciąż, nieustannie niewiara pukała do jego drzwi, do drzwi jego intelektu, do drzwi jego serca. Był jednak przekonany przez własne doświadczenia duchowe, Że wiara i zaufanie jest tym, co daje mu życie. Że Bóg nie jest ideą, że jest osobą. I nawet kiedy teraz mówi te słowa, to gdzieś z tyłu głowy włącza się wątpliwość, czy naprawdę tak jest. Ale ma takie doświadczenia w swojej historii życia, które są dla niego ostatecznie przekonujące. I do tej duchowej ciemności dołączyła ciemność dotycząca pytania, czy chce być nie tylko księdzem, ale czy chce być w instytucji Kościoła. Ksiądz pomyślał o apostazji. I pomyślał dość poważnie. Przez miesiąc wydawało się to dla niego jedyną możliwością. Po tym miesiącu przez kolejne tygodnie to była jedna z możliwości, jedna z opcji do wyboru. Ostatecznie postanowił zostać w Kościele rzymskokatolickim, bo właśnie w nim odkrywał i odkrywa swoją bezpieczną przystań. Jednak zrezygnował z bycia księdzem. Zrezygnował z posługi prezbitera. Taka to krótka, streszczona i tendencyjna opowieść o moich 4 latach bycia księdzem. Na poważnie pomyślałem o apostazji, bo z instytucją Kościoła i z systemem było mi już bardzo trudno, bardzo ciężko. I tak oto doszło do momentu, w którym postanowiłem, że warto stworzyć przestrzeń. Jak to ktoś napisał w komentarzu na Facebooku, przestrzeń dla tych, którzy się nie mieszczą. Otrzymałem kilkanaście, przynajmniej kilkanaście wiadomości dotyczących tego, że są ludzie, którzy tego potrzebują. Tego, to znaczy głosu człowieka z wewnątrz, który nie chce krytykować tylko po to, by pokazać w Kościele zło, ale po to, by dać znak, że w Kościele rzymskokatolickim są ludzie, którzy pytają, są ludzie, którzy mają wątpliwości, są ludzie, którzy nie zgadzają się na takie, a nie inne funkcjonowanie systemu kościelnego.
Zdaję sobie sprawę z tego, że wobec narastającej frustracji, niezgody na system kościelny, wyjść jest kilka. Dla niektórych tym wyjściem jest apostazja, dla innych zduszenie frustracji i życie, jak gdyby nigdy nic. Dla jeszcze innych jest pozostawanie w kościele, ale rezygnacja z praktyk, z instytucji. Dla jeszcze innych rozwiązaniem jest krytyka, bunt wynikający z tego, że Kościół jest dla nich ważny, że Ewangelia jest dla nich ważna. Dodam, bo trzeba to dodać, to nie znaczy, że ci z innych grup, to znaczy dokonujący apostazji, ci duszący w sobie frustrację, czy ci rezygnujący z praktyk, przez sam fakt, że dokonali takiej, a nie innej decyzji, oznacza to, że dla nich Ewangelia i Kościół nie są ważne. Jak napisał w książce Zostać Kościołem, pozostać w Kościele, pozostać Kościołem, Marek Kita napisał: niektórzy odchodzą z Kościoła, ponieważ robią to dla Chrystusa, bo tu w Kościele go nie znaleźli. I nie chcę oceniać żadnej z tych możliwości wyjścia z sytuacji doświadczenia frustracji, niezgody, smutku, złości i gniewu na Kościół instytucjonalny, na cały system działania, na poszczególne fragmenty nauczania Kościoła rzymskokatolickiego. Chcę stworzyć przestrzeń dla tych wszystkich, których ta frustracja jakoś dopada. Tak więc z założenia to jest przestrzeń, w której mogą nie odnaleźć się wszyscy. Bo dla niektórych to, o czym będę tu mówić i co będzie wynikać z moich własnych wątpliwości czy z wątpliwości innych, może być odbierane jako atak na Kościół. W Kościele w Polsce mamy kłopot z przyjmowaniem pytań dotyczących Kościoła, wiary, Ewangelii. Przykład. Całkiem niedawno ksiądz Eligiusz Piotrowski, teolog i duchowny Kościoła rzymskokatolickiego, napisał książkę o zmartwychwstaniu. To miała być publikacja, dzięki której Eligiusz Piotrowski otrzyma stopień naukowy doktora habilitowanego. Recenzenci ocenili publikację negatywnie.
Jaki był powód? W dużym skrócie, więcej można poszukać w internecie, powodem było to, że pytanie o znaczenie zmartwychwstania Chrystusa, czyli co to znaczy, że Jezus powstał z martwych i czy to, co dotąd mówimy na ten temat, jest wystarczające dziś, zostało uznane jako krytyczne i nie tylko budzące wątpliwość, czyli samo pytanie budzi wątpliwość, bo jest krytyczne i w dodatku stanowi zagrożenie dla teologii katolickiej. Jeśli więc na poziomie naukowym pytanie, które stawia ksiądz Eligiusz Piotrowski, uznawane jest za niebezpieczne dla teologii katolickiej, co za tym idzie także dla wiary Kościoła rzymskokatolickiego, to oznacza, że mamy ogromny kłopot z pytaniami wobec rzeczy fundamentalnych, wobec fundamentalnych prawd, wobec dogmatów, wobec tego, co jest dla nas ważne. Powody tego lęku mogą być różne. Jednym z powodów, jak się zdaje, jest fakt, że polska teologia jest mocno nastawiona apologetycznie, czyli chce bronić, nie chce słuchać pytań, które mogą stworzyć ostatecznie nową perspektywę spojrzenia na rzeczywistość, która jest nam dobrze znana. Bo kiedy ja słyszę pytanie, co znaczy, że Chrystus zmartwychwstał, to słyszę zaproszenie do pogłębienia mojej wiary, duchowej drogi i rozumienia tego, w co wierzę. A mogą być osoby, które pytanie, co to znaczy, że Chrystus zmartwychwstał, na które próbuje odpowiedzieć ksiądz, jest modernizmem, jest szukaniem nowych wątpliwości i stwarzaniem ich w sposób sztuczny i spotka się to z niezrozumieniem. Tak różne możemy mieć wrażliwości wobec sposobu, w jaki ktoś podchodzi do fundamentalnych kwestii naszej wiary. Ale właśnie, mówię naszej wiary, bo nie chcę stawiać samego siebie w kontrze do Kościoła. Choć mam w niektórych kwestiach pytania o to, dlaczego tak, a nie inaczej. I z pewnością to będziecie mogli znaleźć w tych podcastach.
Jeśli na poziomie naukowym w teologii możemy bać się takich pytań, co się rzeczywiście jakoś wydarzyło, ta negatywna ocena publikacji Eligiusza Piotrowskiego w ocenie recenzentów publikacji, która zagraża doktrynie katolickiej. Jeśli więc na tym poziomie boimy się pytań, będziemy się ich także bać na poziomie duszpasterskim. A więc mamy do czynienia z lękiem przed ludźmi, którzy zadają pytania. Sam fakt zadania pytania może sugerować niektórym wobec ich wrażliwości, że ten ktoś atakuje Kościół. Może tak być, że czyjeś ukształtowanie religijne, takie, a nie inne wychowanie i pewnie wiele jeszcze innych czynników powoduje, że jeśli ktoś w Kościele, z wnętrza Kościoła pyta o to, co istotne i mówi: spróbujmy poszukać głębiej, inaczej, to może dla niektórych oznaczać, on chce zniszczyć to, co dla nas ważne. Jeśli takie osoby mnie teraz słuchają i chcą pójść w tę podróż, zapraszam. Jeśli jednak czujecie, to nie dla mnie, nie wchodźcie w to. Tu pytań się nie boimy. Wątpliwości są elementem naszej duchowej drogi. I znajdując się w tym pomiędzy, między wiarą i niewiarą, idąc w ciemności, szukamy światła na jeden krok. Bardzo chciałbym, żeby w tej duchowej drodze między wiarą i niewiarą towarzyszyli nam mądrzy teologowie, mądrzy święci, niekoniecznie zawsze kanonizowani i niekoniecznie zawsze katolicy. Jednak nie wyrzekam się swojej denominacji rzymskokatolickiej. Właśnie w tej drodze duchowej, jako chrześcijanin w Kościele rzymskokatolickim odkrywałem i odkrywam to, co piękne. Odkrywam piękno Ewangelii. I nie byłbym dzisiaj tym, kim jestem, gdyby nie święty Ignacy Loyola, gdyby nie Jan od Krzyża, gdyby nie Teresa z Avila, gdyby nie Hans Urs von Balthasar, gdyby nie Adrien von Speyer, gdyby nie Chiara Lubich i wielu, wielu innych. To dzięki nim chciałem i chcę zostać w Kościele rzymskokatolickim. To w tym pierwszym odcinku tyle. Do takiej drogi wspólnego poszukiwania miejsca w Kościele. Ktoś mi napisał, że w moich postach odkrył ostatnio, że w Kościele jest też dla niego miejsce. Być może to właśnie jest najlepszym podsumowaniem tego, jaka jest moja intencja w tych podcastach. Chcę dać nadzieję najpierw sobie i wam, że jest miejsce w Kościele rzymskokatolickim, także dla tych, którym się wydaje, że się już nie mieszczą. Miałem kiedyś spotkanie z kandydatami do bierzmowania. Bardzo przejmujące było to, kiedy zapytałem ich, jaki jest wasz kościół marzeń.
I usłyszałem, poza tym, żeby było ciepło, ładnie, to wszystko jest ważne. Powiedzieli też, brakuje nam przestrzeni i osób, do których moglibyśmy pójść i porozmawiać o naszych wątpliwościach w wierze. To bardzo mądre słowa tych młodych ludzi. Ten podcast jest z myślą o tych, którzy się utożsamiają z tym spostrzeżeniem młodych ludzi. Przestrzeń, w której można pytać, błądzić, wątpić. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego pierwszego odcinka. Dziękuję wszystkim tym, którzy zaoferowali swoją pomoc i dzięki którym mogę ten pierwszy podcast zrealizować. Tym, którzy mi pomogli, jeśli chodzi o sprzęt, przede wszystkim Michałowi. Dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wsparli finansowo, materialnie, po to, żebym mógł zakupić ten sprzęt i też wiele, wiele innych rzeczy dzięki temu zrobić. Dziękuję tym, którzy się do mnie odzywali i mieli pewne sugestie co do tego, w którą stronę najlepiej podcast poprowadzić i też jak go poprowadzić. Dziękuję Dawidowi, który się do mnie odezwał po latach, mojemu koledze, który wskazał ważne kwestie dotyczące tworzenia podcastu. Między innymi napisał: gadasz jak ksiądz. Więc mam nadzieję, że nie mieliście takiego wrażenia, a jeśli tak, jeśli nużące jest dla was moje intonowanie, mój ton głosu, szybkość, a raczej powolność mówienia, nic z tym nie zrobię. Można przyspieszać, jeśli tego potrzebujecie. Trochę jak z kardynałem Rysiem, którego można słuchać na przyspieszeniu na YouTubie, dość sporym przyspieszeniu, a i tak ma się wrażenie, jakby mówił normalnie. Wszystkim i za wszystko bardzo dziękuję. Życzę dobrego dnia, dobrego wieczoru, dobrej nocy i do usłyszenia już wkrótce, pewnie w przyszłym miesiącu.